www.audiohumor.pl. Jaka jest różnica między księdzem a policjantem? Ksiądz mówi pan z wami, a policjant
Pan z nami.
czego powinien używać łysy do mycia głowy?
Najlepiej CIF, bo nie rysuje powierzchni.
Ile biegów ma włoski czołg?
Tylko jeden, wsteczny, żeby móc się wycofać z pola walki.
Dlaczego ksiądz kąpie się w majtkach?
Nie chcę patrzeć na bezrobotnego.
W co lubią bawić się dzieci grabarza?
Wchowanego.
Czemu blondynka nie jeździ rowerem?
Bo się boi pedałów.
Co ma dwudziestolatka pomiędzy piersiami?
Wisiorek.
A czterdziestolatka?
Pępek.
Jest 7 krasnoludków. Na stole leży 7 szklanek z mlekiem i 6 ogórków. Czego jeden krasnoludek nie dostanie?
Sraczki.
Kto to jest ginekolog?
To człowiek, który szuka problemu tam, gdzie inni szukają przyjemności.
Co to jest? W dzień się nie zamyka, a w nocy pływa.
Szczęka teściowej.
Kiedy trabant osiąga maksymalną prędkość?
Podczas holowania.
Jak nazywamy człowieka, który ciągle mówi, a nikt go nie słucha?
Nauczyciel. Dlaczego blondynka biega wokół komputera?
Bo szuka wejścia do sieci. Dlaczego Kaczyńscy jeżdżą w samochodach z przyciemnionymi szybami?
Żeby nie było widać, że siedzą w fotelikach.
Jak powinien wyglądać mundurek dla byłego ministra edukacji?
Powinien mieć długie rękawy zawiązane na plecach.
Kiedy krzesło jest w depresji? Gdy nie ma oparcia.
Jednostka szczęścia?
Promil.
Wiecie, dlaczego Sejm jest okrągły? A widzieliście kiedyś kwadratowy cyrk? Dlaczego blondynka układała klocki Lego 4 lata?
Bo na opakowaniu pisało od 3 do 5 lat.
Co mówi kat do skazańca pod szubienicą?
Głowa do góry.
Co to jest antykwariat? To jest związek 20-letniego mężczyzny z 50-letnią kobietą. Ona antyk, a on wariat.
Czym się różni przyjechana teściowa od przyjechanego kota?
Przed kotem są ślady hamowania. Czemu blondynka wrzuca zegarek do wody?
Bo chce zobaczyć, jak czas płynie. Dlaczego blondynka otwiera jogurt w sklepie?
Bo na opakowaniu jest napisane tu otwierać.
Dlaczego blondynka je ziemię?
Bo grunt to zdrowie. Dlaczego Kowalski nosi gacie na lewej stronie?
Bo dziewczyny lubią brąz.
Jakiej narodowości był Amor?
Rosyjskiej. Latał z gołą dupą, uzbrojony po zęby, strzelał do ludzi i mówił, że to z miłości.
www.audiohumor.pl.